Chuj tam. Dobra.
W ogóle te, będzie klepa za chwilę, co nie?
Julek mnie prowadzi do Badyla chyba.
Pół, cztery, trzy.
<laughs> Siedzi tam. Siema Badyl.
Dobra, no to mam to
Ile osób na serwerze?
Osiem chyba już jest, co?
trochę.
That, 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 that don't kill me, can only make me stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, cause I can't get much stronger. Man, I've been waiting all night now. That's how long I've been. Let's get lost tonight. You could be my black Kate Moss tonight. Play secretary on the boss tonight. And you don't give a fuck what they all say, right? Awesome, the Christian and Christian Dior. Damn, they don't make them like this anymore. I ask, cause I'm not sure. Do anybody make real shit anymore? Bow in the presence.
Badyl do mnie pisze, czego kurwa.
Pojebało ludzi. Dobra. Ej, nagrywasz teraz, Dominik?
Tak, nagrywam.
E, weź. Nie no, weź. Proszę, wytnij.
Musisz oddać połowę swojego majątku do państwa.
No nie.
Wyślę. Nie no. Odbędzie się sąd Boży. A jeszcze za, za szeryfem będzie trzeba zaczekać.
Dobra, teraz ty tu z nim na chwilę zostań.
No to sobie pogadamy. <laughs> Daj mi spokój. Jaki on jest wkurwiony. <laughs> Się o-, stanął w kącie i się odwrócił plecami. A, Badyl, Badyl. A ja cię miałem za wzorowego obywatela. Masz tu chleb. Łódkę. <laughs> Wyrzucił. Obrażony jest. No trudno, no. Tak to się kończy. Kradziejstwo. I co tam teraz przygotowujesz?
Klepę.
Co ty będziesz się z nim, z nim klepał?
Nie.
Czy co?
<clears throat> Oli i Julef.
Ale co to jest walka jakaś na, na łapki? Czy jakiś ekwipunek im dasz specjalny?
Yy, ekwipunek tam specjalny.
Czyli co robimy teraz z Badylem? Będzie sąd?
Ta.
Zebranie rady?
Ta.
No to czekamy za szeryfem wtedy.
A ja go na magnata promowałem jeszcze wczoraj. Już podpadł. Chwilę, gdzie on jest? Gdzie on spie... Aha, on po prostu wyszedł. To ja logam, bo nie mogę na was patrzeć, hatfu. No to będzie też obraza majestatu.
Weź mu powiedz, że za chwilę będzie sąd Boży i może się jeszcze ten.
Ja mu napisałem, ale on wyszedł.
To weź mu napisz na D S C.
Ale że Badyl... Jezu. Pójdę na moje stanowisko cesarskie. On się, on się chyba na poważnie wkurwił teraz.
Y
Badyl.
Napisz mu, że może się uwolnić, jeżeli teraz ten...
Chcesz dać mu wolność w zamian za walkę?
No tak. Arbach Machfrei w końcu.
Co, a jeżeli wygra, a je, jeżeli wygra, to co z Julefem?
Jeżeli wygra, to zmazujemy jego całe winy.
Jeżeli przegra?
Jeż- jeżeli przegra, to płaci grzywnę albo ten, zostaje wygnany.
Jeżeli przegra, to ja mu wymyślę, to ja mu wymyślę już karę.
Patrz, jakich gladiatorów tutaj robię.
Szanowny królu, uniżony sługa, ja mam pytanie.
Weź mi nawalaj w tą tarczę. Yy, stoporka. Bo musi być zniszczona, co nie? Ale bez te-, bez tego.
Dobra. Daj mu tam uzbrojenie.
Czekaj. Weź zobacz, jaki inwentor ma Badyl.
Czekaj, bo Kanye coś chce.
Witam, już jestem. To co się stanie?
Mm.
Z Badylem?
Napisałem na Discordzie. Dirt był.
No, strasznie zrage'ował.
Panie, ale chwila, co on chce?
Myślę, że to raczej jest spokojna osoba.
Tu.
Je- jedyne, na kogo może być wkurwiony, to na samego siebie.
Znaczy, nie mamy. On jest strasznie wkurwiony, ale on tak na poważnie. Tak jakbyśmy...
No no. Mu cały serwer rozjebali albo przejęli mu.
Tylko daj mi znak. Kiedy zaczynamy.
Dobra.
Kiedy będzie gotowe już wszystko.
Czekaj. Yy... A co wy robicie? Egzekucję?
Nie, nie,
Nie.
Czy co?
nie.
A, a co tu się...
Walka na arenie na, walka na arenie na śmierć i życie.
Ej!
Og-, og-, ogłoś, że walka na arenie.
To czekaj, jeszcze kolorkiem to
Dobra.
Chwila.
zaznaczę, zaczekajcie.
Nie.
Ale on ma rage'a, nie? Ja pierdolę.
Tak. Mogę zjeść. Chwilę, ja tutaj Kanye tepnę. Na widownię.
Kanye. Ja nie.
Kanye West.
Kanye.
Jest tu z nami Kanye West.
Dobra.
Kania. To jest chyba taki gatunek ryby, ale <laughs> nie wiem, kurwa.
Uwaga, uwaga. Czekaj, jeszcze nie wszyscy. I w ogóle Oli napisał chyba, że... O nie. Ty mu coś dałeś do jedzenia?
Tak, ale to y, wszystkim.
Dobra, mm, no to tak. Już wszyscy tutaj są, na pewno. Dobra. Dobra, no chyba jesteśmy gotowi, nie?
Turecki dywan gdzie? A jak oni zostaną rozjebani dosłownie. Oni to są Julef i Oli to są takie gałganki. Ja bym ich nawet samemu porobił.
No ja wiem. No, no zobaczymy.
Ale okej. Ten, w ósmego jest Dzień Kobiet, nie?
No.
Byczki.
No i?
I coś robimy na serwerze?
Eee, nie.
<laughs> Prawdziwi mężczyźni, be like, nie?
Dokładnie.
Dawaj!
Dobrze. No boj.
Dawaj, kur...
Przepraszam. <laughs> On teraz błaga. Błaga o litość, o wybaczenie. Widząc, mając tą wizję śmierci potencjalnej na arenie. Zgadzają na walkę, a potem płaczą, to naprawdę.
Ale on taką wręcz nienawiścią Pawa, nie?
Tak. No.
Ja pierdolę.
Się zgłaszają na walkę, a potem płaczą, to naprawdę.
Ale on jest taki...
Zamknij japę.
Bym nawet powiedział toksyczny.
Zamknij japę.
Ja bym powiedział, że on jest nawet toksyczny, kurde.
No, ale on taki nie był nigdy. On teraz jakoś się zrobił.
Nie, on był taki spokojny tutaj,
Tak, taki, taki, chłop, taki miły chłopaczek to był, nie?
Y, Robię odliczanie.
No, no.
Będziesz mógł to usunąć?
Dobra. Tak, już, już, już mam przygotowaną komendę.
Dobra.
Uwaga.
Sześć, pięć, cztery, trzy,
cztery, trzy, dwa,
dwa, jeden.
jeden.
Teraz.
Usnąłem.
Klepa!
No, na Julefa się rzucili.
Ej, dobra, ej, ten Julef nie tak źle się klepie tak naprawdę.
Ale się rzucili na niego od razu.
No. A, szybko heala wybił, ale przez to...
No.
O! Ho, ho!
O!
O!
Nie, gad... nie gadajcie!
Dobrze! Jor starego. <laughs> No nie wierzę w to!
Co?
<laughs> Brawo!
What?
Co?
Jo?
Co tu się stało?
Ej, dobra, tego się nie spodziewałem.
Brawa, wielkie brawa. Nie, Badyl to już teraz się załamał.
Wygrywają Julef i Oli. Czekaj, expa dos...
Co się odwaliło?
Ja w nich wierzyłem od samego początku.
What?
Szybkiego save'a serwera trzeba zrobić, jakby Badyl chciał coś
Tak, tak, o, tak, tak,
Szybko, bo Badyl
odwalić.
tak.
zaraz dostanie rage'a. Szybko, dawaj, dawaj save'a rób.
Ja, ja mu zabrałem T N T jeszcze. Jeszcze przedtem mu zabrałem T N T.
Ja nie mogę. Obsypać ich dukatami jeszcze?
O Jezu! Moj... Ale ja mam makro, ała!
Badyl, proszę, co on robi ten Badyl? Badyl, proszę cię.
Czekaj, szybko.
On ubrał, ubrał zbroję i leci na arenę.
O!
Trzeba go, zatrzy- <laughs> Trzeba go zatrzymać.
Dobra, ej, dobra. Slir, szybki zolw. Home Mansion. Dobra, szybko, szybko set. Mobilizacja, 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 mobilizacja.
Tam jeszcze Jor Stary go zatrzymywał.
Ty, ty. Alpha Warhead. Ignition sequence engaged. Warhead się odpalił.
Przepraszam, ja się nie zgodziłem na to.
Ja pierdolę, dobra. Ja, ja strength już biorę. Rezistki, dobra. Nie.
Zgodził.
Jak się kurwa nie zgodziłem?
Przecież sam napisał, że... że... Co? Napisałeś...
<laughs> The Gauganer.
Z tymi...
Ale matoli, ale matoli. What? Gdzie mój łuk?
No ej, no i co on teraz bił tam do... No nie, to już jest niefajne.
Dobra.
To już jest niefajne. Badylu, kurde.
Nie.
Oj, walnąłem ciebie, Konrad.
I sypnął. Cóż. O, asecik jest. No cóż. Ale on zrage'uje. <laughs> You cannot kill someone who is dead! <laughs> Może. Dam mu kość na pocieszenie. <laughs> Nie chcę wziąć, boi się. <laughs> Hatfu? Hatfu? Ej, klepać?
Nie tam.
Dobra.
Tfu, to se może.
Nie, już. Nie, chwila, jak... Nie, sześćdziesiąt cztery dukaty dla Ilefa i Oliego. Postak dukatów.
A, ju, a e, właśnie, Oli tobie spłacił podobno, nie?
Nie, postak.
Dobra, ja na Z W idę. Ja na Z W szybkie. Y, się, wysikać idę, bo chemię mam za chwilę.
Spoko, spoko. Jak kłamią, <laughs> kłamią w żywe oczy. Ech, ten Badyl. Żeby była nasz... Masz... <laughs> Ten się o piasek pyta. O nie. I wyszedł. Rage quit. No nie, no tak nie może być.
Dobra.
Ja mu zarekwiruję część majątku. Bo... sorry.
Nie, w sensie zarekwiruj mu pole i powiedz, że może sobie odkupić za stak dla Julefa i Oliego i jak ten.
W sensie tak, że jak, jak zapłaci odpowiednią cenę, to mu oddam część terenów, nie? Za-, zabiorę mu na pewno pole. Bo kurde, no... Przesadził teraz. Ale to było piękne zwycięstwo Julefa i Oliego, to <laughs> musisz przyznać. No więc ja, tak, ja już oznaczam sobie jego pole jako własność państwa. Nie będzie mógł tutaj nic robić na tym polu.
Taki dobry obywatel Badyl, któremu dałem...
No, taki wzorowy obywatel, nie?
A ja mówiłem, że on taki będzie.
Ja mu dałem na początek Emy i Shulker Boxa za free.
Ale to miał rację, ja miałem rację. I co kurwa?
Dobra, dobra. Tym razem miałeś rację. Tym razem.
<laughs>
Ten jeden, jedyny raz się udało. Fajnie.
O, go nie ma na serwerze w ogóle.
No bo wyszedł.
<laughs> A, ja mam jego seta i to się liczy.
G, flag, pole, blok,
Co on tutaj miał? Wow!
deny.
I, kar- i grzywna skierowana w ten, do Julefa i Oliego.
Odebrałem mu, odebrałem mu możliwość e, robienia czegokolwiek na swoim polu. Nie, będzie mógł do, je odkupić dopiero jak zapłaci odpowiednią grzywnę.
Dobra. Bardzo fajny set z niego poleciał.
I set mu też rekwirujemy.
Dobra. Ta.
No.
Czyli...
Ale nawet to on ma inny. On ma drugi nawet set zamienny, więc...
No i co z tego, skoro
I tak go nie ma. <laughs>
rekwiracja teren.
A właśnie, miałem, miałem im expa oddać.
No i im tak butelki ciul. Dobra, tego się nie spodziewałem, że oni wygrają. Myślałem, że
Ja też się nie spodziewałem. Ja myślałem...
No wiem. Ale nie, wiecie co?
tak easy.
Ja, ta, ja tak szczerze właśnie wierzyłem, że oni wygrają, bo jeszcze... Bo Badyl ogólnie jest słaby w P V P. On mi sam pisał,
No, wie...
Dzień dobry, proszę pani.
że, że, że jest cienki.
Ale ten...
Ale w ogóle Oli sobie zaczął budować porządną posesję w końcu.
No, widziałem. Jakby twój brat zbudował coś dziwnego, bo w... <clears throat> taki niby gród, niby kloc.
No. A już założył seta sobie. Dostałem sta- jest stack dukatów.
No i wyszedł. Co?
Co najwięcej
Badyl mi napisał, że chce o trzynastej trzydzieści ze mną pogadać. Hm.
napisz, w sensie napisz, że spoko, ale w- sąd Boży to sąd Boży.
No tego już nie cofnie. Poza tym no to było sprawiedliwe jednak, bo no Badyl dużo szkód narobił też.
No. W ogóle widziałeś, jaki port zrobiłem?
A jeszcze nie, nie zaglądałem tam.
To se, się tepnij do mnie. Nie, nie rozrabia.
No słyszałem wybuch.
Na to creeper.
Słyszałem wybuch przed chwilą.
Hmm.
Dobra, zobaczę jak tam Badyl.
Nie no, ba-
Badyl, Badyl siedzi u siebie w domku i tak przez okno wygląda na swoje pole, które zostało mu odebrane. O.
odebrane. Yy, To nie jest odebrane, w sumie tylko
Zarekwirowane bardziej chwi- na, na tak chwilowo. Ale mm, ja chciałem od niego część majątku jeszcze wziąć, bo tam jeden stack to mu nic nie robi dosłownie. On musi ponieść konsekwencje jakieś. On ma dosłownie... On ma dosłownie sześć... Nie, chwila, czekaj. Nie, dobra. Pięć shulker boxów pełnych dukatów. Pięć shulker boxów wypełnionych dukatami.
<laughs> zabawne.
To jest niesamowite.
Ja mam
Ja pierdzielę.
ja mam kurde pięć razy mniej.
No.
Chociaż nie no, w sumie dwa.
Ja.
Dobra. Więc tylko Badyl teraz po prostu musi oddać grzywnę do państwa i elo.
No to właśnie o tym mówiłem, że grzywna do państwa musi być. Siedzi u siebie w domku.
Napisz mu, że zapłaci, że tylko jeszcze karę zapłaci i będzie znowu ten.
Głowa zwieszona. Ja już wziąłem trzy shulker boxy i więcej nie musi płacić.
Napisz, że znowu jest człowiekiem wolnym od wyroków sądowych. Na razie.
Ale czy ty musisz? Czy ty musisz?
No, co, co uczy nas ten odcinek? Kradzież, kradzież nie popłaca.
Dokładnie. <laughs> Taki morał od pana redaktora.
Ja, ja już się, ja, ja się nauczyłem, że bicie się na pięciu typa z jednym setem jest głupie.
Tak. Ty już dostałeś nauczkę.
Na, w sensie <laughs> wyciągnąłem naukę, jakby...
Wyciągnąłeś z tego naukę. Chwila, bo tu widzę, że Badyl złapał za alkohol. <laughs> Co się dzieje? Badylu.
W taki, takiego R P jeszcze nie grało.
Takiego R P jeszcze nie było.
Tak.
On pije. Miód pitny pije. Butelka za butelką. Otóż to. Ojej.
Stworzyliśmy alkoholika.
<laughs> Co myśmy uczynili? Mam nadzieję, że odnajdziesz spokój. Bady się upija, widzę, że się upija właśnie. Jak? A co ty mi...
Dagones Drunk. <laughs>
I teraz, teraz <laughs> menelownia się nam zrobi na serwerze. Czy ciebie to Oli bawi?
Miód pitny?
Czy ciebie to Oli bawi? A, to zdrowe. <laughs> Zdrowe.
To <laughs> potwierdzam.
No, zdrowe, zdrowe, tak, tak.
Domin, ty też potwierdzasz.
Oczywiście.
Jakby cukrzyca zawsze na propsie, co nie? <laughs>
Dokładnie. Trójniak.
Bez wody.
<laughs> Tak. Czy ciebie to Oli bawi? Czy ciebie, Julek, też? <laughs> Miodzie zdrowy. <laughs> Nie wie, co to jest. Nie no. A, Jor stary ich odwiedził, widzę.
Jor stary, w ogóle też się zdziwiłem, bo Jor stary nie jest ten hamem.
Śmiesznie bardzo.
Mi się wydawało, że to jest taki...
E, tak, on się wydawał właśnie na początku taki jakiś dziwny, nie? Taki, taki hamowaty, ale teraz?
To trochę taki ja. Na początku jestem ja, a dopiero potem się okazuje, jak na mnie skurwie. <laughs>
Tak, dokładnie.
Tak. Jakby konstruk...
Tak, to, to mi właśnie, pamiętam, Hisami pisała, że, że tam jak na pierwszy raz gadaliście, to taki miły, super, kurde, Wiktorek. <laughs> A potem, potem się to wszystko stało, nie? Mówisz, pokazałeś swoją, swoje drugie oblicze. Poznała cię od innej strony.
Sadistician, jak to by po niemiecku chyba było. Nie, ale... Jakby niczego nie żałuję.
Co on robi?
Jestem adminem, wolno mi. <laughs>
Jor stary się pyta, czy ciebie to Oli bawi? Wchodzi mu na działkę, bije go, a Oli... Tak. <laughs> Tak. Bawi mnie to.
Alkoholizm to nie żarty. Jak nie?
No, z- zrobiło się poważnie. Jak nie? <laughs> Nie no, tyle się dzieje na tym serwerze, że to jest niesamowite, aż ja jestem prawie alkoholikiem. Co tu robi lis? Się świetnie bawi. Polecam.
<laughs> <laughs> Jakby sto procent legit. <laughs> Napisz potwierdzam.
Potwierdza. Mm, dobra, co, co tutaj robisz? Jakieś ogrodzenie, tak?
Tak.
No to bardzo dobrze, bo jednak jest, jednak postawiłeś go na terenie Barbarii. Tego pałaca.
Jakby ja się...
Nie, to jednak nie koniec jeszcze, bo muszę dokończyć zaległe wątki, żeby wyrobić się z finalnym odcinkiem serwera jeszcze w tym miesiącu. Koniec tego.
Bo się <laughs> sensacje dzieją tutaj. Badyl strzela, kurde, do gwardzisty, Farciko się napieprza z Wiktorem. I strzela, kurde, tego gwardzistę.
Dobra, koniec.
Za... Załatwił go.
Jakie o ty?
Załatwił go.
Jakie o ty?
O czym on pierdoli?
I ty w sensie, że i ty mu S cztery żelazo. No ja musiał trochę strzał zużyć. Trójząb. O czym ty pierdolisz, gość?
Ja nie wiem, o czym on pierdoli.
Mu trójząb niby zabrałeś.
Ja nie zabrałem żadnego trójzęba, ja mam swój.
Ja nie wiem, ja, ja też nie widziałem, żebyś mu coś zabierał. On przybiegł i zabrał wszystkie swoje.
No właśnie.
Nie wiem, o co mu chodzi.
No patrz, nawet mogę screena wysłać mojego ekwipunku, nic mu nie zajebałem.
Czekaj. P M. Sprawdzę mu. Hm. Ten trójząb tor torpeda trzy to mówisz, że jest twój. Bo ty nie miałeś wcześniej.
No, bo to jest mój.
Przyjacielu, wiesz, że byłeś mi jak brat. Dałem ci wiarę, dałem samochód, dałem gitarę, dałem samochód. To jest dopiero wspaniały.